Oddziel dochody od zobowiązań. Czyli zakładamy nową firmę, która posiada osobowość prawną, czyli jej przychody są bezpieczne, nie ma żadnych zobowiązań na początek, nie ma zaległości. W związku z tym wszystkie przychody, jakie trafią na konto tej firmy, są w pełni bezpieczne. Natomiast bronimy się przed tytułami egzekucyjnymi, które są prowadzone wobec firmy poprzedniej, firmy czy firm. Jeżeli w tej firmie nie ma majątku, no bo się już go pozbyliśmy, no to nic nam nie zabiorą. To jest bardzo proste rozwiązanie. Oczywiście rozwiązanie, które jest niezgodne z tym, co system zaleca, ale moim zadaniem nie jest obrona systemu, nie jest, nie pracuję dla banków, pracuję dla, pracuję dla moich klientów, im staram się pomóc. W związku z tym takie rozwiązania często są stosowane i nawet jeżeli uznamy, że są kontrowersyjne, to są zgodne z prawem. Skoro można bankom, można w systemie, to dlaczego mamy tego nie robić? I taka jest moja rada.